Ustalono tożsamość ofiary sobotniego pożaru kamienicy przy ulicy Słowiańskiej. To 38-letni mężczyzna, który mieszkał w lokalu objętym pożarem. Policjanci wciąż poszukują zaginionego 37-letniego Tomasza Maziarka. Rodzina straciła z nim kontakt 15 sierpnia. To był pomysł radnej Angeliki Szkudlarek-Kuźniak. W kwietniu tego roku żłobek miejski zyskał akceptację radnych. Będzie, ale w przyszłym roku. Nadeszła jesień, a to oznaczało coroczny koncert dedykowany leszczyniakom przez lwowiaków. We wtorek 30 września od 8 rano rozpoczną się wydarzenia na Placu Powstańców za synagogą. Będzie wiele atrakcji dla dzieci, konsultacje społeczne i koncert. Warsztaty terapii zajęciowej w Kościanie obchodzą 30-lecie działalności. W ramach piątej kolejki Fogo Futsal Ekstraklasy zawodnicy Giejmale Leszno mierzyli się w hali Trapez z Widzewem Łódź. Za nami inauguracja sezonu koszykarskiej pierwszej Ligi Kobiet. Puchar i 16 medali przywieźli do Polski speedrowerowcy LKS Szawer Leszno. Rok 2000 nasze studio odwiedza druga klasa ze szkoły podstawowej nr 2 w Lesznie. Dwaj chłopcy udzielają wywiadu na temat Unii Leszno naszemu dziennikarzowi. Wiedza dziewięciolatka ogromna, a mina Mariusza Cwojdy bezcenna.